Za darmo? Na przecenie? Promocyjka? Witam Państwa w najlepszym dzienniku, w którym przedstawiam Wam najlepsze oferty na akcesoria majsterkowiczów, elektronikę, informatykę oraz gry, które udało mi się znaleźć w dniu dzisiejszym. 1. Pierwszą ciekawą rzeczą, którą znalazłem, to promocja w Komputroniku na pamięci Crucial Ballistix. Są to dwie kości po 16 GB. Mają prędkość taktowania 3000 MHz. Oczywiście są to pamięci DDR4. Obsługują profile XMP 2.0, mają aluminiowy radiator i gamingowy design RGB. Link w opisie pod filmem. 2. Kolejną fajną rzeczą, którą udało mi się znaleźć, to wiertarko-wkrętarka w sklepie Jula z oświetleniem LED, wygodnym uchwytem, w zestawie z akumulatorem i ładowarką. 12V, bateria litowo-jonowa o mocy 15 Nm. Cena to jedyne 64,99. 3. Trzecim numerem będzie oryginalna opaska Mi Band 6 z obsługą NFC, posiadająca czujniki akcelerometr, pulsoksymetr, pulsometr, żyroskop. Okazja jest w x-komie, normalnie cena 249 zł, po przecenie z kodem postanowienia myślnik 2022 cena spada do 189 zł. Myślę, że dla osób, które są wtajemniczone w te opaski, nie muszę tłumaczyć ich fenomenu. 4. W Leroy Merlin możemy natrafić na bezprzewodową opalarkę o mocy 2000 W firmy Dexter Power. Przecena jest z 219 zł na 99 zł. Moc pobierana to 2000 W. Maksymalna temperatura, jaką może osiągnąć, to 600 stopni. Minimalna 50. Przepływ powietrza w litrach na minutę 500. 5. Ostatnia promocja, którą chciałbym skierować bardziej do graczy. Na sklepie Epic Games Store możemy odebrać totalnie bezpłatnie do 6 stycznia do godziny 17 całą trylogię Tomb Raider. No i to wszystko, co mam dzisiaj dla Was do zaoferowania. Jeśli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, a na pewno będzie więcej takich odcinków.